Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jest bardzo ciekawe, jak Jezus bardzo jest delikatny, kiedy przychodzi do apostołów. I pierwszy raz tutaj na tym spotkaniu nie ma Tomasza. Z tego możemy powiedzieć, że on po prostu jest bardzo odważny. Wiemy, że wszyscy apostołowie, a to jest moment po śmierci Pana Jezusa. Jezus zmartwychwstał, ale nie wszyscy uwierzyli. Choć dzień wcześniej tylko jedna osoba do końca uwierzyła, to Matka Boża. Dziś też chyba w diecezji lublińskiej obchodzimy święto Matki Bożej Płaczącej. Tutaj jesteśmy w sanktuarium Matki Bożej Bolesnej. I święty Tomasz. Znaczy, Tomasz, który płacze, bo nie był świadkiem tego wydarzenia po zmartwychwstaniu. No bo reszta apostołów powiedzieli: widzieliśmy Pana.
A on po prostu tak odważny nie zamknął się gdzieś w jakimś domu, żeby czekać na to obiecanie Ducha Świętego, lecz po prostu wyszedł z domu i szukał. Zaczął szukać w swoim sercu znaki Jego obecności. Czy naprawdę to, co On powiedział, jest tak, jest prawdą? Czy naprawdę, Jezu, Ty dajesz zmartwychwstanie? Czy naprawdę to jest prawdą to, co powiedziałeś nieraz w ciągu naszego życia, będąc z Tobą, że Ty jesteś zmartwychwstaniem, że Ty obiecujesz, że nawet grzech, ani piekło, ani szatan, ani miecz, ani głód, ani prześladowania, ani choroba, ani jakakolwiek przykrość i cierpienie, jak mówi święty Paweł w swoich listach, nie mogą nas odłączyć od Twojej miłości. Czy to jest naprawdę prawdą? I takim całym, no, zamieszany wychodzi, odchodzi i zaczyna sam szukać Pana Jezusa. Ale szuka przez trudę. A wystarczy być pod papieżem, blisko Piotra. To jest wielka tajemnica. Im bliżej jesteśmy sakramentów, im bliżej jesteśmy pod Kościołem, to co kontempluje święty Paweł w liście do Efezjan, patrząc na Kościół. Każdy z nas jest powołany nie żyć tą praktyczną wiarą tylko, lecz pogłębiać, no, tą część mistyczną, która jest ukryta w Kościele zewnętrznym. Zobaczyć ten fundament, który jest Chrystus. On jest fundamentem tej świątyni. On, który jest niewidzialny teraz. Nie widać Go. Ale pomimo tego jesteśmy powołani, żeby znaleźć, no, znaki Jego obecności, tej Jego nieobecności w tej obecności takiej widocznej. I święty Tomasz, no, szuka tą prawdę, szuka odpowiedzi. Jest mu bardzo przykro. Wracając do tego miejsca spotkania, no, rozmawia z uczniami, z apostołami i oni mu mówią, no, widzieliśmy Pana. Jesteś głupi, no, gdzie byłeś? A to i nam mówi, często chcemy po swojemu robić.
I po prostu Bóg nas stworzył, żeby być wspólnotą. To jest pierwsza, może być pierwsza cecha, pierwsze nauczanie, które nam zostawia święty Tomasz. Nie szukajcie, a my mamy tą naturalną potrzebę albo pychę, która chce wszystko robić sama. A już wszystko jest nam dane. W małżeństwie nie znajdziecie nic poza małżeństwem. Możecie szukać swoich praw, swoja jakaś, no nie wiem, tam przekonania mieć, ale poza małżeństwem nie znajdziecie niczego. W małżeństwie możecie znaleźć wszystko. Każdą łaskę, którą wam Pan Jezus przygotował. To jest tak. Poza Kościołem nie można znaleźć niczego. Możemy tylko chodzić takimi drogami, które potrzebują, no, takich znaków, jak w życiu i przypadku świętego Tomasza. I on po prostu rozumiał. I wkurzony tam, zdenerwowany, gniewny, jakby się przeciwstawia Jezusowi. Ma nie uwierzę mu. Pomimo tego, że żona, mąż, dzieci mówią: idź tato do Jezusa, trzeba się modlić. Teraz byłem parę dni temu u brata tam i ta trzecia, Angela, dziecko bardzo wrażliwa na rzeczy duchowe. I kilka dni nie modlą się, bo dużo jest pracy. Nie ma wspólnej modlitwy w domu i ona, brat mi mówi: bracie, słuchaj, każdy raz, kiedy nie modlimy się, ona przychodzi, ma 9 lat, przychodzi i mówi: słaba modlitwa, nie ma ducha modlitwy w domu. Jakby mieczem, no, uderza, biczem uderza każdego z nas. Bóg przypomina przez dziecko. Taki tutaj, no, święty Tomasz, no, zdenerwowany. Dlaczego? I nie wierzę. Nie wierzę w słowo Pana Jezusa i teraz nie wierzę w słowo świadków. Nie wierzę to, co mówi święty Piotr, święty Jan, prawdopodobnie Matka Boża tam była, Maria Magdalena, cały pierwszy Kościół i on po prostu nie. Mówi nie. Chcę konkret.
A Jezus tak cierpliwy. Tyle razy pokazuje nam tą swoją cierpliwość. Zawsze mi się podoba świadectwo tego Gorana, tam w Medziugorie, ale nie tylko jego świadectwo. Bardzo mi pieczątkuje to świadectwo, świadectwo jego żony. I ciągle mi widzę w jej zachowaniu Matkę Bożą, ale do maksa. To, co Maria robi, ona to ostatnio, kiedy dawała świadectwo, no po prostu widziałem, że no, naśladuje Marię. Mówi o swoich dzieciach, jak się rozwijają. Jak teraz kilka ich mieszka w Czechach, już dorosłe. Spotykają osoby niewierzące. I pyta Boga i Marię, co mam robić? Nic, mnie naśladuj. Twoje zadanie, twój obowiązek jest mówić tylko, ale z miłością, z łagodnością, z prawdą, nieraz ostro, ale z miłością, prawda i miłość razem. Ile mam razy mówić? Nieustannie do końca twojego życia, do ostatniego oddechu twojego życia. To jest, no, obowiązek matki i ojca. Ciągle to samo. Matka Boża robi tak. 44 lata. Tylko mówi. To samo. Mamy odpowiedź, co mamy robić. Widzieliśmy Pana, Synu. Być świadkiem tego zmartwychwstałego. To, co jest najtrudniejsze doświadczyć. Ducha zmartwychwstałego. Tego ducha, który nam nie pozwala być smutnym. Nie pozwala nam wątpić, lecz ofiarować i cierpliwie czekać. Cierpiąc, bo bez cierpienia nie ma niczego. Nie ma życia wiecznego. Nie ma tego doświadczenia bez krzyża. Tylko w krzyżu jest zmartwychwstały. Na krzyżu. I z krzyża można spotkać tego zmartwychwstałego. Zobaczyć w Jego ranach swoje rany, osobiste rany. Dlatego jest błogosławiona każde cierpienie i każda nasza rana, bo tam można spotkać Jezusa zmartwychwstałego. I Tomasz No, nie wierzy. Po prostu, jeśli nie stawię swoje ręce do Jego ran, po prostu już podejmowałem decyzję. Nie będę wierzyć. A wy róbcie po swojemu. I czeka cierpliwie. Nie przychodzi zaraz Jezus. Za tydzień. I pokazuje mu. Ale ostro w tym razie. Nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym, Tomaszu. Zanim powiedział mu to, powiedział: teraz stawię. Oto, oto rany moje. Zobacz, zobacz te stygmaty. To miłość moja do ciebie. Stawi tam. Dotknij mnie. Prośmy w naszych modlitwach, żeby dotknąć Boga. Żeby nas Jezus przytulił, kiedy jest trudne. Jezu, przytul mnie, jeśli nie mogę więcej, nie mogę, no, dźwigać ten krzyż. I otrzymał on, no, najpiękniejsze natchnienie Ducha Świętego. Przez wiarę powiedział: Bóg mój i Pan mój. Ty jesteś, Jezu, moim Panem i moim Bogiem. Ty jesteś, Jezu, moim Panem i moim Bogiem. Ty jesteś moim wszystkim. Ty jesteś cały mój. Nie będziemy się dzielić więcej z Tobą. Tylko ja i Ty. Od tego momentu Tomasz uwierzył. Pomimo tego, że i wcześniej miał taką odwagę, można powiedzieć, większą niż jakikolwiek uczeń Pana Jezusa. Tam w Ewangelii Świętego Jana, rozdział 11, jeśli pamiętam dobrze, powiedział, no, kiedy Jezus, no, już dotarł ten głos, że nie wolno mu ewangelizować, że ryzykuje życie, ale odważny Jezus powiedział: no, wracamy do Judei. Mam tam głosić. I wtedy Tomasz powiedział: idziemy razem z Nim. Idziemy razem z Nim umrzeć. Już wtedy był gotowy oddać swoje życie dla Jezusa, nie rozumiejąc tajemnicy. Można powiedzieć po ludzku, ta więź przyjacielska, ta przyjaźń duchowa, boska, ale ludzka, ale już gotowa umrzeć dla swojego przyjaciela. Idźmy razem z Nim umrzeć tam.
Bo w jedności, razem, być razem, to jest siła. Małżeństwo to siła. Dlatego szatan atakuje ciągle. Chce zniszczyć to małżeństwo. Chce zniszczyć Kościół. Ale nie da rady. Bo Jezus obiecał, że Jezus to Jezus, Kościół to Kościół Jezusa Chrystusa. On zawsze będzie. Na nami tylko nawrócenie, nic więcej. Posłuszeństwo, pokora, nawrócenie. Nawracać się, być posłusznym Bogu przede wszystkim, rozwijać to posłuszeństwo, ten największy dar z darów i chodzić drogą pokory. Unicestwić swój ja, szukać sposobów, nie czekać, żeby nas Jezus prowadził, szukać sami, żeby pokutować, żeby ofiarować, żeby znaleźć choć troszeczkę, jakąś sekundę tam, gdy możemy ofiarować. To jest mądrość boska, to jest mądrość ewangeliczna. Więc prosimy przez wstawiennictwo świętego Tomasza o ten dar boskiej mądrości, żeby nam Jezus udzielił dar wiary i dar mądrości, bo jak przychodząc do apostołów, powiedział Jezus tylko jedno zdanie, zanim zaczął rozmawiać z Tomaszem, to jest: pokój wam. Ja życzę wam tego pokoju, żeby na tej pielgrzymce znaleźć większy stopień pokoju. A pokój jest owocem wiary, żywej wiary i mojej relacji z Jezusem. Niech nam Pan Bóg i Matka Boża przez wstawiennictwo świętego Tomasza udzielą ten pokój. Amen.